Gmina Więcbork realizuje projekt pod nazwą Podniesienie kompetencji cyfrowych mieszkańców gminy Więcbork w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa na lata 2014-2020. Grantobiorcą jest gmina Więcbork reprezentowana przez burmistrza Waldemara Kuszewskiego. Koordynatorem i autorem projektu jest Beata Kiestrzyn, dyrektor Szkoły Podstawowej w Sypniewie. Projekt ma na celu podniesienie kompetencji cyfrowych mieszkańców naszej gminy, a co najważniejsze, przyczyni się do podniesienia umiejętności, które w dalszym wymiarze przyczynią się do skuteczniejszego zaistnienia szkolonych osób na rynku pracy, wzrostu ambicji społeczno-zawodowej, wzrostu kompetencji osobistych w zakresie korzystania z kultury, zasobów internetu, niwelowania barier i odniesienia sukcesu życiowego. Grupę docelową stanowią osoby powyżej 25 roku życia. Planujemy przeszkolić 288 osób, w tym 5% osób, które ukończyły 65 rok życia oraz 5% osób niepełnosprawnych. W ramach projektu prowadzimy 7 modułów szkoleniowych: Rodzic w internecie, Mój biznes w sieci, Moje finanse i transakcje w sieci, Działam w sieciach społecznościowych, Tworzę własną stronę internetową i blog, Rolnik w sieci, Kultura w sieci. Sześciu prowadzących zajęcia w naszej gminie przeszkoliło dotychczas wiele osób powyżej 65 roku życia, wielu rodziców, koła gospodyń i rolników. Uczestnicy szkoleń pracują na nowoczesnym sprzęcie komputerowym. Na uczestników szkoleń czeka pyszny obiad i słodki poczęstunek. Pozyskana kwota dofinansowania to 148 320 zł. Zajęcia szkoleniowe odbywają się w szkołach podstawowych w Zakrzewku, w Sypniewie, w szkole podstawowej nr 1 w Więcborku i szkole podstawowej nr 2 w Więcborku, w szkole podstawowej w Pęperzynie, w szkole podstawowej w Jastrzębcu, w przedszkolu Niezapominajka i w Centrum Edukacji Seniora w Więcborku. Chętne osoby, które chcą się jeszcze szkolić, zapraszamy do zgłaszania się w sekretariacie Urzędu Miejskiego w Więcborku.